Cześć, witajcie z tej strony Lewiatan Getsuu i witam was w kolejnym odcinku, od którego jest krok, nawet można powiedzieć Subnautiki, ale mamy fajny sufit, wyspałem się tutaj ostatnio i od razu mówię, że czytałem wasze komentarze sprzed dwóch odcinków nawet, dlatego postaram się mniej więcej dostosować. I pierwszą taką rzeczą, o którą mnie bardzo prosiliście, jest to, żeby zdjąć te rękawice. Podejrzewam, że pewnie będziemy mieli choróbsko na ręce, ale krzyczą. Yy, albo coś takiego. I jak to wygląda? Mogę zobaczyć ręce? Nie. E, mamy normalne ręce, no ale... Hmm. Myślałem, że coś będzie. Czemu miałem zdjąć rękawice, to nie mam pojęcia, ale ktoś mnie o to prosił. Wyszło na to, że to było zupełnie po nic. <laughs> Dzisiaj prawdopodobnie pójdziemy sobie do Aurory tam zwiedzić bardziej rzekomo działo grawitacyjne musimy sobie zrobić, żeby tam przynosić jakieś bloczki. Yy, spróbujemy to zrobić. No i dokończymy też sobie to dziadostwo, czyli miedziany przewód i areżo. I, i areżo, <laughs> aerożel. E, jeszcze tylko jedna informacja, to już przysięgam, że ostatnia. E, jeśli chodzi o te kapsuły czasu, mówiliście, że one są dosyć takim fajnym sposobem na komunikację z innymi graczami, dlatego że właśnie one są zostawiane przez innych graczy. To jest bardzo ciekawe. Kapsuły czasu. Good luck, my friends. Ktoś sobie tutaj napisał. E, wkrótce e, muszę odejść, ale ty, ty zostaniesz... To chyba jest błąd, ale chodzi o to, że zostaniemy tutaj jakby na pastwę losu, skończymy mniej szczęśliwie niż on. Mam nadzieję, że w tym czasie to zostanie znalezione przez kogoś w potrzebie. <laughs> Ktoś zostawił taką wiadomość i ja znalazłem itemki, jej! Przepraszam, jeśli znalazłeś to, to bardziej niż prawdopodobne, że zawiodłem w moich próbach do chyba, nie wiem, coś, coś z tą sytuacją, żeby ją naprawić, może uciec, może coś takiego, tak z kontekstu wynika. Wiem, że twoja obecna sytuacja może wyglądać kiepsko, ale e, mogę ci zapewnić, że to jest możliwe. <laughs> Przygotuj się błyskawicznie, wybuduj miejsce swoje, traktuj to miejsce jak swój dom, ale nie zapominaj, że nim nie jest. Zostawiam cię z tym, co mi zostało z moich medycznych tych rzeczy. Faktycznie apteczki zebraliśmy yy, i to Captain Fig zostawił tutaj, nie chce mi się tego czytać. Tu dalej na zasadzie takie, takie tematyczne, fabularne rzeczy. Jest to dosyć fajne i to też wyjaśnia, czemu nie zostało przetłumaczone. No dobra, no to może ten aerożel nieszczęsny, bo to on mi tam, kurczę, gdzieś tam siedzi z tyłu głowy i nie zachwyca. Jak zrobić aerożel? Mam galereciaki. Mogę zrobić coś z tego? Pomarańczowa tabliczka? Nie. Może tutaj gdzieś. Aerożel jest. Galereciak i rubin. Bardzo dobrze, że Rubin Cherubin będzie używany wreszcie, bo sporo go zbierałem, no, tam ostatnio nawet jak po odcinku chodziłem, to starałem się coś tam grzebnąć sobie. No i zróbmy aerożel. Na razie jest co prawda jeden potrzebny, ale w zasadzie chyba nikt się, nic się nie stanie, nikt nam tutaj nie zabroni zrobić więcej. Przy okazji miejsce się zwolni, nie zużywałbym wszystkich zasobów, bo nie wiem, do czego jeszcze galareciak będzie, ale mogę... A, jeszcze miedziany przewód, dobra, mamy to.
Yy, też chciałem wam powiedzieć, że jeśli jesteście zainteresowani, to vloga nagrałem z Pokemonów, co prawda z gier Pokemon, ale może kogoś zainteresuje, może nie widział, bo wiem, że może się nie wyświetlać. A tutaj zbudowaliśmy sobie maszynę filtrującą i troszkę nie podoba mi się, że, <laughs> że tutaj tak trzeba podchodzić się cisnąć. E, tutaj użyj maszyny filtrującej, postęp filtracji, woda dwa procent, sól cztery procent, czyli będziemy musieli coś e, chyba uzupełnić. Jak to działa? Aha, może co jakiś czas będzie mi dawać tutaj butelki, czy ja muszę dostarczyć im plastik? Hmm. Jak będzie sto procent na przykład. Dobra, zobaczymy. Może właśnie będzie tak, że tutaj ze sobą będą się pojawiać sól i, i woda, bo tutaj jest procentowo. Dowiemy się wkrótce. Działko grawitacyjne, bateria tytan. No baterię to sobie mogę wziąć jakąś losową. No to nie wiem, to sobie wezmę te. Yy, na przykład wymienię z moim Seaglide'em. I obyście byli ze mnie dumni, że tak ślicznie zapamiętałem wszystkie porady i że tak ślicznie czytałem notatki ostatnio. Au! Szujo! Elektriko zestawo! Mamy już działko grawitacyjne, więc powinniśmy być gotowi. Zróbmy jeszcze gaśnicę, ale trzy tytanu na jedną gaśnicę. Będziemy bardzo oszczędzać chyba. Ile mam tutaj? Połowy, tutaj jedna. A, no to tak mało trochę. Ale niech będzie. Co do galareciaka, jakiś farm czy tego typu rzeczy, jakby ktoś pytał, na pewno jeszcze będę się tym bawił. W ogóle mam jeszcze plany na zrobienie tego akwarium z obcych jaj. Ale no, no to są dalekosiężne plany, tak? E, dobra, e, to co? To tutaj coś się zrobiło? Mm, sól się zaraz zrobi, zobaczę sobie. Tum, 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 sól, co jest? Zrobiło kulki. So, osady soli, okej. Czyli produkuje się sól, produkuje się woda. Spoko, spoko, działa to tak jak myślałem. System obronny Simofa generuje elektryczne pole siłowe zaprojektowane, aby odstraszać agresywne zwierzęta. Ej, zróbmy sobie to. Polianilina i zestaw elektryczny. Polianilinę bardzo możliwe, że jestem w stanie zrobić. Yy, I przy okazji, jeśli bym teraz do Aurory tam pojechał, popłynął, to już te lewiatany, jak mówiliście ostatnio mi, nie będą mnie chyba atakowały. To jest duży profit. Yy, Polianilina ze złota i kwasu chlorowodorowego, klas yy, grzyb głębinowy. What is it? Nie znam typa. Może to jest w tym biomie, w ostatnim byliśmy. No to dobra, to nic, nic nie mówiłem. Eee, jakby nic nie mówiłem. Coś, coś tam słyszeliście? I płetwy ładujące, tak samo polianilina. A, to gówno. Niestety nic nie zrobimy. No to co, to ja lecę do Simofa i widzimy się przy Aurorze. Tak sobie też rozkminiałem nasz ekwipunek. Tutaj mamy <laughs> dwa wolne sloty. Nie wiem, czemu kojarzy mi się z jakimś, jakąś tibią, Margonem. Slot na pierścień i, i slot na... Co, o, co to było? I slot na co jeszcze mogło być? Rękawice są już. No nie wiem, pierścień tam znajdziemy. Albo błogosławieństwo. Się okaże, że ja mogłem mieć trzy butle ze sobą tam w slocie, a nie wiedziałem o tym. <laughs> Dużo dostaję komentarzy o treści, że na przykład czekacie po powrocie ze szkoły, z pracy, z zajęć i właśnie czekacie, już zacieracie rączki na ten odcinek Subnautiki, dalsza część przygody. Jest mi też miło, bo wyobrażam sobie, że e, tak jak wy właśnie oglądacie to codziennie, o nie, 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 nie.
Yy, I czujecie ten klimacik tego świata, że za chwilę coś się dzieje, jest jakaś dłuższa historia i możecie się w to wczuć. Tak samo mam też ja. I przy okazji właśnie jak czytam wasze komentarze, to czuję wasze zaangażowanie i, i nawet czasami te <laughs> emocje, które przeżywacie podczas tej serii. Ja też, a i przypomniało mi się, że w jakiejś notatce miałem kod do drzwi, do ładowni, o. Ładowni. Tam ktoś, jakiś pracownik, inżynier zostawił po sobie. Au, no i jaki oni mają zasięg? Myślałem, że jak będę biegł, to będzie dobrze. Dobra, dałem radę. Tu skończyliśmy ostatnio. Ładownia i do ładowni. Podobno potrzebuję tego... Jeju, gdzie to jest? Yy, wziąłem to na szczęście, uff. Jak to działa? Mogę wziąć pudła? Złap przedmiot, złap przedmiot. O, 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 faktycznie! Pudła da się tym ruszać! Ej, nie wiedziałem! Uuu, gdybyście mi tego nie napisali, to ja bym tego nie odkrył. Że tak da się tu wejść. Latarkę też sobie wezmę, bo Seaglide nie będzie przydatny raczej. A, i podobno tam jak umarłem, to był jakiś błąd. No, <laughs> niestety, w grach są błędy. I jest jakiś tutaj do wpisania i ja go znam. Możliwe, że... Czekajcie, nagrywałem trzy dni temu. W czwartek nagrywałem.
Scans of damage to the Aurora do not match any known offensive technologies.
Nie pasują do żadnych znanych technologii ofensywnych. No dobra, dobra, pogadaj se. jeden trzy cztery trzy, czy taki był kod? Czy dobrze zapamiętałem? Czy mam dobrą pamięć do kodu? Nie będę wpisywał, bo jeszcze mi odrzuci na zawsze. Tak, w telefonie są blokady. jeden cztery pięć cztery, to nie. <laughs> Ale podobny. jeden cztery pięć cztery. Udało się teraz wejść do ładowni. No, otwórz mi. Ej, na jak próbuję. Okej, jesteśmy w ładowni, ale... Błyska. Też mam nadzieję, że tu nie będzie jakiegoś endgame'u. Raczej nie, bo wszystko by się sprowadzało do tego, tego lekarstwa. Mm, jak mnie tam skanowało, że brakuje, że jestem chory, o. I mnie nie chce tak technologia przepuścić, ale i tak, tak się zastanowiłem przez chwilę, czy warto tu iść. Mm, to co, jeszcze kolejne tutaj wody. Bardzo dobrze, że dostaję wody. Yy, nawet jeszcze gąbki dostaję. Zawsze ta kostka odżywcza mi się kojarzy z taką gąbką albo z taką kostką. Ej, fragment silnika cyklopa. Nie, miałem to już. Miałem to już. Yy, kojarzy mi się z taką kostką do kibla, co się czyści, takie, takie trudno zmywalne, takie... No, no, znaczy to nie jest kostka do kibla, tylko takie trudno zmywalne, no, rzeczy. Do umywalki i nie tylko. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale wygląda podobnie. Takie szorstkie, takie dobra, już koniec tematu, już, już nie będę wiedzą się popisywał. Wózek widłowy. Macie jakiegoś cyklopa? Albo jakiegoś dwuokiego. O, jest P D A. Profil transrządu, korporacja Alterna.
Integrating new
E, to jest pewnie jedna z tych nieciekawych rzeczy. Wcześniej było o Torgalu, a teraz o Alterze. Co to jest? Jeden z największych dostawców technologii lotów kosmicznych, elektroniki, wiemy, budują bramę przestrzenną, czy jak to tam się nazywa. Jako że większość transronu może wywodzić swoje pochodzenie z Ziemi, tylko Altera, której nazwa dosłownie oznacza z Ziemi, jest na tyle bezczelna, by przywłaszczyć sobie tę nazwę. No okej, to nie wiem, kto to pisał, ale widocznie ktoś przeciwny. Podczas ekspansji Altera zaopatrywała wszystkich w broń, pozyskując i dając dom ogromnej kolonialnej sile roboczej i dokonując tym samym przejścia od producenta do korporacyjnego państwa. Czyli po prostu to była korporacja, która tak mocno w siłę urosła, że z firmy stała się państwem aż. Zagrożenie zaprzestania handlu przez korporację Altera było punktem zwrotnym konfliktu, prowadzącym do zakończenia działań wojennych i podpisania karty. Karta chyba tutaj gdzieś była ta karta. No on ma taki swego rodzaju monopol na rynku. Dobrze znane technologie Alterry, takie jak łódź zanurzeniowa Cyklop, to już wiemy co to jest, pochodzą z takich właśnie prywatnych przedsiębiorstw. Jak y, są kupowane przedsiębiorstwa przez e, właśnie Alterrę. To widzimy takie negatywne, taka krytyka tej Alterry, że to są takie kurcze, jakieś takie kapitalistyczne świnie, coś, coś tego rodzaju. Ale mi tu pada ogniem. No taki kruszek jak na mnie poleci, to to poparzenia trzeciego stopnia gwarantowane. I co, mam nurkować się? Aha, tutaj można się chyba dostać. Dobra, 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 można. E, Seaglide już będzie potrzebny. To weźmy sobie, ale mi ten P D A <laughs> świeci teraz w oczy. To sobie wezmę i zobaczymy, co tu takiego jest. Jakieś może do skanowania, trzeba patrzeć na wszystko. E, może najpierw tutaj. E, coś tu jest? Nie, to jest fragment windy. Podnośnika, coś takiego. Tu są do naprawienia trzeba. Sprzęcior. Na szczęście wziąłem oczywiście, no ja bym nie wziął. No to otwieramy drzwi. GLaDOS! Czy to ty? Ej, to wygląda jak GLaDOS trochę, ale to chyba nie jest GLaDOS. To chyba jakiś... Hmm, nie wiem co to może być. P D A tu jest. Wirtualna rzeczywistość!
Integrating new P D A data.
O! Czyli tutaj były prowadzone symulacje różnych rzeczy, tak jak ktoś nam tam wspomniał kiedyś w jakimś dzienniku, że, że tylko lądował w V R-ze. Dramat pustynnej wyspy, ilość graczy trzy, sprzedał kokos, to są logi po prostu tej wirtualnej rzeczywistości. <laughs> Gracz dwa zmarł z zimna i samotności, gracz dwa wygrywa. No, <laughs> okej. No nie będziemy tego czytać. To jest, wydaje mi się, no przynajmniej dla mnie, tak szczerze wam powiem, mało ciekawe. No raczej nie będzie tam podpowiedzi odnośnie świata i rzeczywistości. No tak myślę. O, fragment Simofa? Aha, to był Simof, do Simofa wchodzili. Nie widzę nic nowego. Tutaj jest tak płytko, że ja się czuję jak na tych brodzikach, albo jak jest wejście do basenu, nie? I jeszcze się chodzi dotykając stopami. Palnik laserowy. Dawaj, mordo. Dobra, mamy to. Otwarte. Nie wiem, czy jeszcze najpierw nie powinienem zobaczyć, co jest tam. Tak, żeby iść poko- Ej, ale widziałem świat przez chwilę. Żeby zobaczyć, co jest tutaj. O, woda się tutaj wlewa. I jest ogień. Ej, to gdzie powinienem teraz?
Internal damage during collision. Do not attempt repair without appropriate qualifications.
Osłona została wewnętrznie uszkodzona. Naprawa bez odpowiedniej kwalifikacji niewskazana. Ale wiecie, na co ja mam kwalifikację? Na strażaka. Tylko ta gaśnica tak działa, że ja i tak się podpalam wkrótce, więc ja nie wiem, <laughs> jak tego używać właściwie. Yy, tu mam jakieś urządzonko. To jest właśnie moduł zwiększenia wydajności silnika Cyklopa.
Warning, local radiation at maximum tolerable level.
Lokalne promieniowanie osiągnęło najwyższy dopuszczalny poziom. To tutaj wypływa wszystko? Ale wezmę se. Tu. Moduł zasilania se wziąłem. Hmm. Nie, nieszczelność, co? <laughs> Nieszczelność? Ja myślałem, że już coś tutaj dostaniemy. A mogę na przykład y, tym narzędziem naprawczym sobie tu poradzić? Jak mi tak pokazuje nieszczelność? O, jest! Mogę.
Containment breach repaired.
Przeciek w obudowie naprawiony.
Further breaches detected.
Pozostało przecieku dziesięć. O Boże. Ale będziemy dzisiaj naprawiać. Ja nie wiem, czy mi wystarczy bateryjki. Możliwe, że wyjmę ze skanera albo czegoś takiego.
Containment breach repair breaches detected.
Bo tam i tak skanowanie siebie tylko bierze bateryjkę. To co, w wodzie chyba jest reszta. Yy, nieszczelność. Rdzeń napędowy Aurory ochroniony jest grubą metalową osłoną, która została przebita w wielu miejscach po zderzeniu. Jeśli uda się ją uszczelnić, promieniowanie w otoczeniu z czasem ulegnie rozproszeniu. Dlatego właśnie próbujemy, czyli to była podpowiedź, czym też naprawić, narzędziem naprawczym. Okej, widzę już tutaj te, te, yy, te uszkodzenia. Być...
Containment breach repaired.
Aaaa!
Further breaches detected.
Pff, z gówna się to wzięło. Aha, one tutaj pływają, takie malutkie są. Patrzcie, jakie gówna. Z siebie nawzajem jedzą. Ale wredne dziady. <laughs> Znowu kwikłem jak idiota. <laughs> Już widziałem, że na YouTube są tworzone szoty i momenty z moich krzyków i reakcji.
Containment breach repaired. Further breaches detected.
No jeju! Na różne, różne tego typu sytuacje. No jaka wredna jest? No pizzę! Jak szybko odkleimy ją, to nie oberwiemy chyba. Denerwuje mnie trochę.
Containment breach repaired. Further breaches detected.
Zostało przecieków sześć. No idź, idź! Zabiję cię, rozumiesz? Zabiję cię. Zabiję cię! Umarł! Ale ich tam więcej się gromadzi, one podążają za mną strasznie. Czyli to jest największe utrudnienie tutaj. Dobra, to mogę zmieniać co chwilę miejsce. I w ten sposób powinienem
Containment breach repair breaches detected.
unikać żarcia mnie co chwilę przez te kleszczawki. Okropne są. Nie wiem, czy nie zjeść sobie apteczki, którą mam, ale nie wiem, ile dokładnie dodaję w sumie zdrowia.
Containment breach.
pięćdziesiąt. No to nie, to wolałbym jeszcze, żeby mnie trochę zbiły. Bo jestem cebulą i mam tam niedużo tej apteczki. No to co, to jeszcze tu zostało?
Further breaches detected.
No trzy. Jeden tam nam został i jeden jeszcze do znalezienia ewentualnego. No idź ty ryju, a ten jest skażony nawet.
Containment breach repaired. Further breaches detected.
No. Strasznie się rzucają. O, tam chyba jest na dole jeszcze. Dobra. Poradzimy sobie z tym. Naprawimy to. Ja nie wiem czemu, ale w tej serii dużo jakoś do Grubsona nawiązuje.
Containment breach repaired.
To nawet nie był jakiś wykonawca, którego dużo słuchałem.
Further breaches detected.
No za dzieciaka to chyba każdy. dwa tysiące dziesięć. O, udało się! Promieniowanie spada!
Poziom promieniowania spada, zatamowano wyciek i dostałem też osiągnięcie, masowe wyginięcie czegoś tam.
Drive core breach sealed.
Poziom promieniowania, no to fajnie, że się udało. Dobrze, że tu od razu poszedłem, bo ja chciałem tam poraszować dalej. Ej, jak stąd wyjść? Wypłynąć. Tam jest drabinka chyba. Tak, da się tam. A, albo tu, dobra. Hmm, a nic tu jeszcze nie ma takiego do zeskanowania? Tu jeszcze coś jest, o, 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 o. Może wyjmę? Nie? Nie wyjmę? Warto było zobaczyć. Jakby tu był jakiś moduł znowu, a ja bym tego, to, tego nie wziął, to trochę Lipton. Tak to wam też powiem, że kojarzy mi się takie levele, takie zagadkowe, gdzie coś trzeba przeprowadzić, jeszcze mamy ten, to działko grawitacyjne, bardzo kojarzy mi się z portalem i pamiętam, że jak nagrywałem portala, to się też mega jarałem tą grą, jedynkę i dwójkę nagrywałem w dwa tysiące piętnastym ee, i trochę żałuję tak z perspektywy czasu, że tak mało... A tu jest jeszcze wyjście drabinowe. Tak mało się skupiałem na jakichś tam easter eggach. Nie mogę tego użyć. Beka trochę. Nie działa mi. <laughs> Na easter eggach. Tu co to jest? Gaśnica jest jeszcze darmowa. Hmm. Dobra, przejdę sobie bokiem. Jak burza zawsze. Przejdzie bokiem. Zawsze, zawsze się tak mówi, jak jest jakieś spotkanie rodzinne, jakiś grill czy coś. Znaczy, no ja się nie chwalę, że mam rodzinę, ale <laughs> u teściów tak zawsze. Przejdzie bokiem. Przejdzie bokiem. Apteczka jest? <laughs> Ja się nie chwalę, że mam rodzinę. <laughs> O, głupi jestem. Kostka odżywcza. Tę latarynkę przydałoby się też używać zamiast Seaglide'a. Chociaż dobra, Seaglide też podobno nie zużywa się bardziej. Rozkazy misji dodatkowej Aurory.
Integrating new P D A data.
To co patrzymy na to, co to jest, tak wyjątkowo dzisiaj po kolei robimy wszystko. Rozkazy misji dodatkowej Aurory. Cel: załoga mongolskiego statku Degasi. Aha, czyli Aurora jest misją ratunkową do Degasi. Tak. Ostatnia znana pozycja, okolice planety, ramię, okej, to wiedzieliśmy. Kontakt, emisariusz Yohi, Kasar, kwatera Aurora. Mongolski statek Degasi. To już ciekawe. Coś tam było o tej Mongolii, ale to... Zniknął prawie dziesięć lat temu z wysokiej rangi dowódcą mongolskim na pokładzie, czyli z tym Polem Torgalem. Nie wiem, czy on był dowódcą w sumie, albo tym... nie wiem, <laughs> ale, ale w każdym razie on był tam ważny. Ubezpieczenie korporacyjne zakupiło miejsce na pokładzie Aurory dla emisariusza Kasara, a twoim zadaniem jest podjąć się wszelkich uzasadnionych starań, aby zlokalizować i uratować członków załogi Degasi bez uszczerbku dla głównej misji. Potwierdzenie losu załogi pomoże Alterze w wysiłkach dyplomatycznych z radami mongolskimi. To jest dosyć zabawne, ponieważ z tego wynika, że Degasi zostało zestrzelone przez to działo i się tutaj rozbili, nie było kontaktu z nimi. Po dziesięciu latach wysłali Aurorę, Altera wysłała Aurorę, po dziesięciu latach przypominam.
I też została zestrzelona i też spadła i też tutaj wszyscy się pogubiliśmy, rozproszyliśmy się i to było gówno warte. Tak jak kiedyś był taki, taka historyjka, nie wiem, czy oparta na faktach, czy to były jakieś doniesienia e, o tym, jak pijani studenci zrzucali z okna, kurczę, z siebie z pudełek e, z podpisem misja na Marsa, a potem misja ratunkowa.
Integrating new P D A data.
No to to jest na tej samej zasadzie, nie? Że, <laughs> że wysłali tutaj i to samo im się stało. W ogóle żadnego jakiegoś wyciągnięcia wniosków. To dziwne, że sygnału nie mogliśmy nadać, skoro mm, otrzymywaliśmy te sygnały, nie? Dobra, też kolejne mam jakieś tam do przeczytania. Słodka oferta, Huggins. Huggins Baggins? Mówisz mi, że byłeś na tym stanowisku dłużej niż rok i nigdy nie wyjechałeś na zewnątrz? No cóż, pozostaje ci tylko zaprzyjaźnić się z obsługą gigantycznego i przekozackiego robopancerza. Na razie nie mamy nic do roboty, póki nie podejmiemy pracy nad bramą. Jeśli, jak mówisz, chcesz zrobić coś niecodziennego, mój zapasowy kombinezon Prone czeka tu na ciebie. Nie będziesz wiedział, jaką ma moc, dopóki nie zmiażdżysz asteroidy swoimi gołymi, mechanicznie wzmocnionymi rękami. Chcesz zagrać w berka z przelatującym meteorem? Przyjdź do kabiny numer jeden, kod jeden osiem sześć dziewięć. Nie wiem, czego to jest data, nie kojarzę, ale y, tutaj jest kod do podania. Jak naprawimy chyba to, muszę mieć gaśnicę, a gaśnicę mam, ale to przezroczyste menu czasem ten, znaczy G U I, denerwuje ekwipunek. Dobra, tyle chyba styknie, żeby tutaj też nie przeholować, jak to się mówi. I użyjmy sobie tego narzędzia naprawczego. Podnosi się kabelek do kabelka, aż zbierze się kropelka. Mamy. Otwieramy, tam chyba nic nie ma. Blok prawny. <gasps> Zdobędę tego robota tutaj, w sumie to nie bez powodu ta notatka była i to są te roboty. To są te roboty, te niecnoty. Czyli to jest ten kombinezon Prone. Fragment kombinezonu krewetka. Zeskanujmy go sobie, ale Transformers. On był na paru rysunkach już do tej pory.
Picking up a faint black box signature, originating on the other side of the hull breach in this room.
I teraz dostałem cały? Nie, jeden na cztery. Yy, odpieram słaby sygnał czarnej skrzynki, który dochodzi z drugiej strony dziury w kadłubie tego pomieszczenia. Pójdziemy tam. Będzie do sprawdzenia. I jeszcze potrzebuję dwóch takich kombinezonów. Może gdzieś tu trzeba będzie się po nie nastarać. Eee, oj, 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 oj. Eee, tutaj jest kolejny. Obalony. Niestety przewrócił się czereśniaczek. Jeszcze potrzebuję czwartego. E, pomieszczenie mieszka... A tu jest czwarty. Jest czwarty, jest czwarty. Będziemy mogli zrobić ten kombinezon. Wreszcie ten moduł będzie miał jakiś sens. Hej, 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 hej. Daj się zeskanować. To się jest... Kał! Ech. Ja nie wiem, czy on jest możliwy do zeskanowania. Tu jest też w sumie jeden. Tak po kolei są postawione. O, o, o! Moduł przestrzeni ładunkowej. To już jeden taki w sumie mam. Jest, jest, jest. Ten możemy zeskanować. Nie wiem, czemu tam nie mogliśmy. Gra mówi, tego konkretnie, tego musisz zeskanować, żeby to zdobyć.
New blueprint acquired.
No dobra, no to udało się zdobyć. I pewnie w następnym odcinku sobie zrobimy ten kombinezon. Zobaczymy, do czego on jest zdolny. A, y, tu trzeba tego działka grawitacyjnego. Dobrze, dobrze, dobrze. Zrobimy to, zrobimy to. No idź, idź. Do, aj, do Adasia. No, no, no.
Jak to... Nie umiem tego jeszcze jakoś efektywnie używać. Jeszcze moc mi schodzi bardzo szybko. Dobra, dobra, żeby też nie, nie nadużywać. Co robi? Co on robi? Dobra. Udało mi się tu wskoczyć przynajmniej. I możemy iść na górę. Dochodzi z drugiej strony dziury w kadłubie tego pomieszczenia. Z drugiej strony dziury. Może tam. Z drugiej, druga strona dziury. Gdzie jest dziura? Może... Nie <laughs> wiem. Ale tu mogę, w kadłubie tego pomieszczenia. Stołówka, zapasy. Zapasów nie chcę akurat robić, ale mogę wziąć wodę i odżywcze rzeczy, sprawy. Jest dużo kostek. Kostki jest najlepiej sobie zostawić na czarną godzinę. Jak będzie sytuacja, że nie będziemy mieli żadnego pożywienia. Tak przynajmniej myślałem na początku tej gry. Potem je zjadłem, bo i tak jest dużo <laughs> jedzenia. Ale nie, tu akurat ryb sobie nie, nie zrobimy szybko, więc dobrze, że wzięliśmy, czy nam dają. Yy, I weźmy sobie tę gaśnicę. I załatwmy tutaj sprawę, co trzeba gaśnicą. Ona się już kończy niestety. Dobra, tam jeszcze mały ogieniek jest. Znaki są. P D A! Dzisiejsze menu! Jaki słodki kotek! Ej, wezmę sobie, zachowaj spokój.
Integrating new P D A data.
I jest gaśnica kolejna. Używaj się! Jak jest jeden procent, to co? Jak uzupełnić paliwo? Nie wiem. Baterią? <laughs> To chyba nie jest gaśnica na baterię. A tu się już rozżarzyło. Gaśnic mam dużo, to raczej nie muszę sobie oszczędzać, a może zdobędę coś nowego. Zdobędę. O, jest tu barowy na przykład. Gdybym nie zeskanował, nie, nie zgaśnicował, nie zgasił, to by...
New blueprint acquired.
To bym tego nie zobaczył. Oj, co jest, co jest, co jest? Tu jeszcze coś. Półka, co, co, co? Może od tej strony. Ej, widzieliście? Okej, to. To mogę zeskanować. <laughs> To bierę. Tutaj jest zamknięte. Też wam tak się przyznam, że ostatnio do mnie brat napisał starszy i mówi: odpaliłem sobie twój odcinek Subnautiki pierwszy, patrzę, a tam mówisz o mnie, jak odpaliłem gaśnicę. <laughs> Bekę miałem z tego.
Integrating new P D A data.
O, kolejny prone. Wezmę sobie, ale nie wiem, jak to z miejscem u mnie będzie. No widzicie, tak to jest, jak się z gadułą się rozgaduje czyjejś rzeczy, ale nie, on się tam nie gniewa. To po prostu takie beka X D było. Yy, kabina sześć. Tutaj kolejna woda do zdobycia. Jest jakaś książka, ale to nie mogę chyba tego podnieść. To już mam. Nie potrzebuję więcej. Kabina pięć to już ma tutaj grubo pozamiatane. No, niech się przestanie palić. I co z tym? To jest zamknięte niestety. To bez sensu to robiłem. Zobaczmy tutaj. Tam jeszcze coś wcześniej pominąłem, ale tutaj jest... Można sobie... Ej, no co jest? Ej, to przecież wszystko zgasiłem.
No, cały czas mam wrażenie, że mnie zaraz chwyci, a nie mogę już zrobić. Zabijecie mnie, ale tytan wyrzuciłem. Tutaj też pusto. Woda. P D A! Ulotka Alterra Alms. Hmm, gdzie teraz? Skąd ja wyszedłem w ogóle? Kabina trzy. Pusto jak na naszej klasie niestety. Nasza klasa już nie istnieje, przykro mi. O, to jest ten kod. Tu potrzebujemy podać, niekoniecznie pies. Zaraz podamy, a tu? Locked i... Tu też jest kod. Kabi-, kajuta kapitana. Yy, tak, po kolei. Może w tych notatkach jeszcze będzie gdzieś. Ulotka Alterra, nagranie zawiązania umowy, dzisiejsze menu, deser, danie, przystawka, kosmiczne niedźwiadki. To sobie jeszcze odsłuchamy na pewno. Wskazówki i kody. jeden osiem sześć dziewięć do kabiny, do kabiny numer jeden. Tam była kabina numer jeden, tak. jeden osiem sześć dziewięć. Jest. Otwieramy. Pewnie część z was myślała, że z moim głupim poczuciem humoru śmiechnę z końcówki, ale nie, wcale nie. Odpowiedzialne autonomiczne związki.
Integrating new P D A data.
Są, jest P D A tutaj, woda do wzięcia, na wzdęcia, a tu? Pluszak George! Ja chcę tego pluszaka! George, dawaj mordo. Na tutaj pokład, półki ścienne. To brzmi jak jedne z tych rzeczy, których nigdy prawdopodobnie nie zrobię. E, torba podróżna. Co jeszcze tu mamy? Kod do ładowni. Tutaj wskazówki i kody. To nie było kodu. Tutaj jest imba chyba. Aha, stąd przyszedłem. Yy, jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra, kurde, nie wyszło. Nawet nie umiem tego wpisać. A wpiszmy ten sam. To jest głupie może, ale jeden, osiem, sześć, dziewięć. Yy, jeden, jeden, cztery, pięć... Kurczę, no. jeden, cztery... No, prawie jakbym na V wpisywał. Wii, kontrolerem ruchowym. Chyba nic nie pominąłem. Zobaczmy, co jeszcze tam jest. A tak to wam powiem, że wkrótce chyba byśmy musieli kończyć, bo sporo nam tutaj zeszło odcinka. Jak tu się znaleźć? Jak Edyta Geppert, nie wiem, kiedy sam się odnajdę. Yy, pomieszczenia mieszkalne i naprzeciwko dziury coś mówiło jeszcze, że dziura, coś tam i naprzeciwko Elo. Paulo Coelho. Mogę se skoczyć tutaj? Dobra. Do ognia, tak, tak, do ognia mam, okej. Spoko. Tu mogę coś naprawić, albo coś tu jest? Same pudła tu widzę, chyba nie. A może tu trzeba z pudeł ułożyć? Do drabinki, bo tam jest to pomieszczenie. Czekajcie. Yy, działko? Ale... Bat- A, dobra, mam baterię w razie czego. Chodź tu pudło. John Wick pudło, no. Dobra. Jedno wystarczy? Hmm, pyk. No nie! Czemu zawsze się jeszcze pyka to? Obróć się. Sezamie, obróć się. Tak? Nie, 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 nie. Dobrze. Tylko tu już nie mam prawie mocy.
Ratunku po... Wymienię sobie bateryjkę. Ale to będzie przykre, jak mi się nie uda tu nic zrobić. Ej! Proste rozwiązania są najlepsze. <laughs> A, na F mogę anulować. Sorry, sorry, sorry. Dobra, F. Play F to respect. W ten sposób może... F. Ej, jakby to zadziałało teraz. No nie. Nie! Najważniejsze pudło mi wzięli! Tego pudła trochę szkoda, ale nie wiem, czy uda mi się tak delikatnie przesunąć. Delikatnie, delikatnie, tak, tak, tak. Nie, jakoś bardzo proszę, proszę, tak. Nie, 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 pudełko, pudełko! Dobrze, dobrze, dobrze. O, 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 coś takiego. Hop. Hop, news. Hop. <laughs> Oberwałem za nic. To muszę kolejną baterię zużyć chyba. Czemu tego nie chcesz pociągnąć? Kurde, nie! Dobra, nie chce mi się marnować baterii. E, wydaje mi się, że w tym miejscu sobie zakończymy. Mm, I zobaczę, czy w ogóle <laughs> wejście tam ma jakiś sens. Nie wiem, pogoogluję coś, bo może się okazać, że się nie da. Do tej drabinki po drabince się nie da wejść. Trzeba dostawić tak dużo kartonów, pudeł, żeby... Żeby się dało, a wciąż nie wiem, czy coś tam będzie w sumie. Nie do końca wiem, o co chodzi z tym, z tą czarną skrzynką. Gdzie to w sumie jest? Kadłubie tego, bo mi to się już kurczę miesza, co oni chcą ode mnie. E, w każdym razie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Odblokowaliśmy tego prona. W przyszłym odcinku spróbujemy splądrować dalej tę Aurorę, tak już z marszu. Mm, I zrobimy ten kombinezon wreszcie, więc wyczekujcie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się i pa pa!